Magda Drażyk była najlepiej asystującą zawodniczką w poprzednim sezonie, jeśli chodzi o KPR. Obok Buklarewicz. Świerczek zamieniła się pozycjami z Magdą Drażyk. Dużo ma miejsca Drażyk do gry 1 na 1. Ale chytrym rzutem pokonuje Maliczkiewicz.
Zdecydowanie szefowa obrony KGHM-u już od kilku ładnych lat stanowi taki swoisty trzon i jest takim swoistym kapitanem w tej obronie.
I być może Buklarewicz uratuje jeszcze tę piłkę Świerczek. Mamy sygnalizację gry pasywnej.
I
No to był chyba gdzieś blisko 10 metra.
nawet jak nie 11 i no, bardzo niewygodny rzut Monika Maliczkiewicz. Nie była to też najlepsza pozycja do rzutu. Myślę, że można było tą piłkę jeszcze troszkę dalej zagrać. Tu sygnalizuje błąd podwójnego kozłowania. Wrażenie. No ale to nie zmienia faktu, że Jureńczyk
Z Lubina. Mają szczęście teraz, mam wrażenie, kobierzyczanki. Kilka tych prezentów otrzymały od gospodyń.
jest to jej już czwarta bramka w tym spotkaniu.
Bardzo ważną rolę. No i to też, mam wrażenie, buduje taki rozwój sportowy tej zawodniczki. Górna miała teraz sporo miejsca.
I też bardzo pewnie
Dobra, naprawdę dobra forma na starcie tego sezonu reprezentantki Polski. Orlen Superligi Kobiet. Macieli Fernandez, to koleżanki z reprezentacji Brazylii. I tak się tańczy sambę. Te nowe transfery Zagłębia Lubin i mam wrażenie, że też od tego momentu mają bardzo duży problem kobierzyczanki ze sforsowaniem lubińskiej defensywy. A teraz Drażyk. Świerczek, Buklarewicz ograła bardzo ładnie Guirassy.
powoli, bo na pewno będą czaiły się na przechwyt tej piłki jeszcze. I jak widzimy, wcale nie był to bardzo dynamiczny przechwyt Gunduby Guirassy, ale świetnie w bramce.
Oj, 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 oj. Postawić na golkiperki.
Być może klęska komentatora
Mecz w kratkę Justyny Świerczek. Dobrze zaczęła, a później było trochę gorzej. Kawo, będzie rzut karny. Metrów stanie Daria Przywara i broni ten rzut Chojnacka. Będzie druga.
drużyny Zagłębia nie została zauważona, przez to zrobiła trochę tłoku i nie było faktycznie miejsca. Teraz z bardzo dobrej pozycji Zaleśny.
Tak, nie ma przebacz. KPR z szansą na bramkę kontaktową. Polańska pięknie to rozwiązała i broni ten rzut Barbara Zima. No jest dzisiaj i co wymyśli Drażyk? Buklarewicz.
Ależ teraz nieco najlepiej jak można wita się z tym spotkaniem Aneta Promis. Zagłębie prowadzi dwiema bramkami, ale niedługo. Boiska,
No i dodając do tego Basię Zimę.
która broni na poziomie 45%. Miedziowe zdołała zatrzymać, jak będzie teraz Przywara w pierwsze tempo. Zagłębie 20. Mi się przytrafia. <laughs> 8 trafień na koncie Magdy Drażyk. I świetna interwencja Wiktorii Saltaniuk. Była na czystej pozycji Marianne Fernandez. A mam wrażenie, że blisko błędu kroków Matieli jest Buklarewicz. Broni Zima.
I tak bardzo nonszalancko Mariola Wiertelak, no co się niestety zemściło.
No i no tak jakby nie chciała czekać, aż podniesie się po tej interwencji skutecznej Basia. Dokładne to podanie, załamał się ten rytm w ataku pozycyjnym. Świerczek, jest trafienie numer 19.
Tak był bardzo szarpany, było bardzo blisko błędu technicznego, grając w osłabieniu.
Osłabieniu. Bramka, która stawia kropkę nad i w tym spotkaniu jeszcze na otarcie łez wywalczyła się. I zobacz, mamy podwójną karę dla Zagłębia, aczkolwiek no, broni to wszystko. No to mam wrażenie, że przy podwójnym, ale to już na otarcie łez, bo za chwilę zabrzmi końcowa syrena, która ogłosi zwycięstwo Zagłębia 25-21 w hicie kolejki, w hicie, który nas absolutnie nie rozczarował.